Kolejna rzecz to specyfika systemów embedded. No i tutaj fikcyjna literatura przychodzi nam z pomocą, ponieważ to nie jest tylko problem branży embedded, to jest problem ogólnie wymówek, żeby nie pisać testów. No i taki argument często się pojawia. Tutaj mamy go napisanego, że moja aplikacja jest specjalna. No i nie można jej potraktować tak samo jak wszystkie inne aplikacje, więc nawet jeżeli jakaś technika jest dobra, że nawet jeżeli coś zwykle powinno być robione w taki sposób, to u mnie jest taki szczególny przypadek, który jest inny niż we wszystkich tych przykładach, więc ja nie mogę tego zrobić. No i zobaczmy teraz, jak wygląda specyfika systemów embedded. Więc mamy funkcje, które są na setki linii. Te funkcje robią wiele rzeczy naraz, bardzo często pojedyncze linijki kodu robią wiele rzeczy naraz. Mamy pliki, które zawierają tysiące linii, bo oczywiście połowa implementacji jest w jednym pliku, żeby wszystko było szybciej. Mamy bardzo dużo zależności zewnętrznych, inkludujemy różne biblioteki. No i oczywiście w takich dużych funkcjach całe inicjalizację sprzętu wklejamy bezpośrednio do tego kodu, nie robimy funkcji pomocniczych. No i przez to właśnie kod embedded jest specyficzny i nie możemy stosować unit testów. To oczywiście jest żart. Czasami istnieją takie projekty, one tak wyglądają i tak naprawdę czasami to jest ukrytym powodem, dlaczego nie możemy stosować unit testów, szczególnie kiedy jakiś kod odziedziczymy i na przykład ktoś się obudzi, że jednak potrzebuje po 5 latach unit testów i już ma dużo kodu napisanego w ten sposób. No ale tak naprawdę te typowe problemy specyficzne dla embedded, które się zdarzają praktycznie w każdym projekcie, są trochę inne. Pierwszą rzeczą jest to, że są te interakcje ze sprzętem, że ten nasz kod powinien wywołać jakąś akcję fizyczną, ten sprzęt powinien się zaświecić, powinien uruchomić silnik, powinien wyświetlić coś na wyświetlaczu, wysłać coś po sieci, więc on musi robić coś związanego ze sprzętem, a Test Driven Development nie zająknie się nawet ani słowem o sprzęcie, więc możemy nie wiedzieć do końca, jak sobie z tym poradzić. Poza tym mamy ograniczenia związane z pamięcią. Musimy czasami optymalizować kod na jakieś dziwne sposoby. No i faktycznie to jest usprawiedliwienie czasami dlatego, że mamy jakieś długie funkcje, czy mamy jakieś rzeczy, które są może nadmiernie skomplikowane. Mamy ograniczenia języków. Nawet jeżeli piszemy w C++, to bardzo często niektóre rzeczy są zrobione za pomocą programowania strukturalnego. No i po prostu są takie rzeczy też specyficzne trochę dla embedded, my tego nie przeskoczymy. No i musimy również pamiętać o tym, że procesor, na którym docelowo będzie ten kod wykonywany, właśnie ma inną architekturę niż ten procesor, na którym normalnie na maszynie deweloperskiej uruchamiamy nasze testy. No i musimy to wziąć pod uwagę. Musimy chociaż raz na kiedyś wykonać nasze testy na docelowym sprzęcie, Po to, żeby wiedzieć, czy te wszystkie rzeczy, które robiliśmy na maszynie deweloperskiej, one mają sens. Musimy po prostu mieć raz na kiedyś takie potwierdzenie, że to, co testujemy na maszynie deweloperskiej, faktycznie jest miarodajne. No bo bez tego to my sobie po prostu robimy te testy, a potem się okazuje, że one są do niczego. Ok, a teraz sobie zobaczmy, w jaki sposób mokować rejestry sprzętowe. Jak pewnie wiecie, rejestry sprzętowe to jest tak naprawdę jakiś wskaźnik na adres w pamięci. I ta pamięć jest volatile, ponieważ może się zmienić nie tylko z kodu, ale może też się zmienić na podstawie jakiejś akcji hardware'owej, na przykład zmieni się input na jakimś bicie, zmieni się odczyt z przetwornika ADC, no i zmienią się też wartości tych rejestrów, dlatego one są volatile, ale to są po prostu rejestry, one mają jakieś wartości i w kodzie zachowują się tak samo jak zmienne. I teraz co to oznacza? To oznacza, że w kodzie testowym możemy stworzyć własną zmienną, która wcale nie jest rejestrem, która wcale nie jest rzutowana na jakiś nie wiadomo jaki adres, tylko jest rzutowana na naszego mocka, który w tym wypadku jest albo strukturą rejestrów, czyli możemy sobie po prostu zrobić własną zmienną, która jest tego samego typu, co ta struktura do rejestrów, albo możemy w ogóle sobie zrobić zmienną na przykład uint16, uint32, która jest konkretnym rejestrem. No bo czasami na przykład na AVR-ach my nie używamy tych struktur rejestrów, tylko każdy rejestr ma oddzielną nazwę i one nie są połączone w struktury. No i to jest prosty trik, który załatwia nam tak naprawdę mokowanie rejestrów, ale jest jeszcze jeden haczyk. I to jest tak naprawdę coś, co zawsze się tyczy testowania rejestrów. Ponieważ nawet jeżeli zrobimy unit testy do rejestrów, to nie mamy gwarancji, że te testy w jakiś sposób poprawią jakość naszego kodu, w jakiś sposób zagwarantują, że ten nasz kod na pewno będzie działać. Nieraz zdarzyło mi się, że pisałem testy bezpośrednio na jakiś hardware, a potem to nie działało, bo na przykład nie ma inicjalizacji, albo ustawiłem zły baud rate, albo zrobiłem jeszcze coś innego i po prostu to się rozjechało. Nie wiemy też, czy dobrze zrozumieliśmy dokumentację. Pewnie zdajecie sobie sprawę, że dokumentacja mikrokontrolerów czasem jest zawiła. Na jednej stronie pisze, że trzeba zrobić coś w taki sposób. Wydaje nam się, że już wiemy, a potem dwie strony dalej pisze coś innego. No i później nie wiemy, jak to wszystko połączyć do kupy, musimy parę razy potestować. I tak naprawdę to są rzeczy, które musimy zrobić na sprzęcie, bo jeżeli nie zrobimy tego na sprzęcie, to nigdy nie mamy do końca pewności, czy to będzie działać. Poza tym czasami mamy jakieś takie interakcje sprzętowe, jakieś sekwencje zdarzeń, jakieś timingi, jakieś interakcje zewnętrzne. No i to są po prostu rzeczy, które się nie nadają do unit testowania, więc mimo że znasz sposób, w jaki możesz przetestować, czy to rejestr sprzętowy, czy to interfejs jakiejś biblioteki HAL powiedzmy, czy jakiejś innej, to jeszcze nie znaczy, że powinieneś tak robić. Zastanów się, czy Jeżeli napiszesz te testy, to to da ci jakiś zysk. Czy ty faktycznie będziesz mieć przez to łatwiejsze życie? Bo inaczej robisz testy dla samego robienia testów, a to jest złe. I tak naprawdę sprzęt musimy sprawdzić na testach integracyjnych. Takie rzeczy jak poprawność inicjalizacji, jak sekwencja, jak timingi, jak synchronizacja różnych rzeczy, to są rzeczy integracyjne i od tego są testy integracyjne. My na unit testach możemy sprawdzić rzeczy, które zależą w 100% od logiki wewnątrz naszego systemu. Czyli na przykład jeżeli mamy komunikację, to czy poprawnie budujemy ramkę, czy odpowiednia dana jest na odpowiednim polu. To jest coś, co zależy tylko i wyłącznie od logiki naszego systemu. Jeżeli robimy coś źle, to po prostu wykryjemy to na unit teście. Czy poprawnie obsługujemy buforowanie, retransmisję, timeouty, takie rzeczy. To wszystko są jakieś elementy logiki w naszym kodzie i to możemy przetestować u siebie. Obsługa błędów to samo, prawda? Możemy na unit testach podać ramki z konkretnymi błędami. Na przykład mamy złe CRC w ramce, mamy przekłamany jakiś jeden byte, mamy zły adres, mamy jakieś takie mega subtelne problemy, typu do piątego bajtu wszystko szło dobrze, a potem nagle zamilkło, a później się włączyła kolejna ramka. I my zwykle zapominamy w ogóle o takich scenariuszach, a jeżeli porobimy trochę unit testów, jeżeli w każdym miejscu się zastanawiamy, co może pójść nie tak, no to dużo łatwiej jest nam później te scenariusze utworzyć i na unit testach je przetestować. Więc unit testy służą do testowania logiki. Powinniśmy najpierw się zastanowić, czy to, co chcemy zrobić, w ogóle nadaje się do unit testów, czy może nadaje się bardziej do testów integracyjnych. No i dopiero wtedy zacząć działać. Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy do czynienia z nowym systemem i my nie wiemy do końca, co my chcemy zrobić. Jeżeli chcemy zrobić jakiś moduł sprzętowy, którego jeszcze nigdy wcześniej nie implementowaliśmy, my nie wiemy, jakie problemy mogą wyniknąć po drodze, nie zaczynamy od razu od unit testów, bo jeszcze nie wiemy, co chcemy zrobić. Tutaj sprawdzają się prototypy. Robimy kod prototypowy, robimy wszystko po staremu, wpisujemy coś w rejestrach, bawimy się egzamplami, próbujemy to w jakiś sposób zintegrować z istniejącą częścią kodu i zdobywamy wiedzę. Dopiero kiedy wiemy, co chcemy zrobić, dopiero kiedy system nie jest dla nas zagadką, kiedy działa w sposób dosyć przewidywalny, dopiero wtedy możemy wziąć się za unit testy. Jeżeli próbujemy jednocześnie pisać w unit testach i jednocześnie poznawać, jak działa jakiś element hardware'owy, to praktycznie zawsze skończy się problemami.